Miękki szept, trzepot rzęs, lot motyla. Takie skojarzenia może wywołać tylko jedna rasa psów. Kiedy biegnie, wydaje się unosić tuż nad ziemią, swoją kruchością rozbrajając najsilniejszych. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest miniaturowy spaniel kontynentalny, na którego urok nie sposób się uodpornić. Nazywam się Paulina Wuszter, jestem studentką drugiego roku weterynarii i zapraszam Was w podróż po renesansowej i barokowej Europie, aby odkryć fenomen najbardziej inteligentnego przedstawiciela miniaturowych ras. Czworonożna muza Tycjana, towarzysz ostatniej drogi Marii Antoniny, a także jeden ze spadkobierców fortuny Lauren Bacall, ikony Złotej Ery Hollywood. Miniaturowy spaniel kontynentalny przez wieki stał się uczestnikiem wielu niewiarygodnych historii, kradnąc serca najwybitniejszych malarzy, znanych władców oraz przedstawicieli śmietanki towarzyskiej. Chodźmy zatem przekonać się, jak wielka opowieść kryje się za tym małym ciałkiem. Naszego dzisiejszego bohatera nie sposób pomylić z żadną inną rasą. Duże, kosmate uszy budzą najróżniejsze skojarzenia, od nietoperza przez rozpostarte żagle statku, aż po skrzydła motyla, którym psiak zawdzięcza swoją nazwę. Miniaturowy spaniel kontynentalny występuje bowiem w dwóch odmianach. Starsza charakteryzuje się pokaźnymi uszami, które płasko przylegają do tułowia. Od szesnastego wieku psy te dominowały na dworach królewskich. Pod koniec dziewiętnastego wieku zostały zdetronizowane przez drugą odmianę o delikatniejszym kośćcu, gęstszej okrywie włosowej, a przede wszystkim o stojących uszach. W obydwu przypadkach hodowców zainspirowała delikatna budowa i wrażliwa natura czworonogów. Dlatego też starszą wersję spaniela określano mianem Phalen, czyli z francuskiego ćma. Natomiast nowszą odmianę rasy nazwano papillon, tak zwany motylek. Co ciekawe, psy te wśród miniaturowych ras zajmują czołowe miejsca w wielu rankingach. To jedna z najstarszych ozdobnych ras typu toy, a w dodatku najmądrzejsza. Psycholog Stanley Coren, który od dziesięcioleci bada czworonogi pod względem łatwości szkolenia na sto trzydzieści osiem różnych ras, przyznał naszemu bohaterowi ósme miejsce w rankingu podatności na szkolenie, wskazując, że potrafi on z niezwykłą szybkością przyswajać komendy. Do nauki wystarczy mu bowiem pięć, a czasem nawet mniej powtórzeń. Ma świetną pamięć i koncentrację, a przede wszystkim uwielbia współpracować z człowiekiem. Ponadto zarówno papillon, jak i falen mają niezwykle zwrotne i gibkie ciało, idealne do dynamicznych sztuczek, takich jak obroty i slalomy.
Hodowcy nieraz wskazują, że z małych ras psów właśnie miniaturowemu spanielowi kontynentalnemu najbliżej jest do kota. Elastyczny i zwinny, miewa też kocie humory. Szybko się nudzi, dlatego warto zmieniać repertuar sztuczek, pamiętając, żeby unikać wysokich skoków na twardym podłożu. I co najważniejsze, nasi dzisiejsi bohaterowie są podatni wyłącznie na pozytywne szkolenie. Żaden krzyk ani przymus nie wchodzą w grę. Wyłącznie cierpliwa, niemal partnerska współpraca. Papillon i Phalen należą do psów ozdobnych. Ważą zaledwie od dwóch do pięciu kilogramów. W kłębie natomiast mierzą maksymalnie dwadzieścia osiem centymetrów. Filigranowe ciało i ogromne uszy, przywodzące na myśl skrzydła, zadecydowały o nazewnictwie rasy, ale to nie jedyne powody, dla których te czworonogi są kojarzone z motylami. Spójrzcie uważnie na pyszczek. Zawsze pojawią się na nim co najmniej dwa kolory, przy czym szczególnie pożądana jest biała strzałka na kufie i czole, przywodząca na myśl owadzi odwłok. Reszta pyszczka ma ciemniejszy odcień, tworząc złudzenie rozpostartych kolorowych skrzydeł. Poza tym, jak na motyla przystało, zarówno papillon, jak i phalen występują w wielu odmianach kolorystycznych. Oprócz umaszczenia wątrobianego, wszystkie kolory są dozwolone, przy czym biel powinna dominować na tułowiu i łapach, ale zawsze musi jej towarzyszyć inna, ciemniejsza barwa w postaci symetrycznych plam. Jednym z najrzadziej spotykanych wariantów jest umaszczenie cytrynowe, które stanowi mniej niż dziesięć procent populacji rasy w U S A. Szczególnie cenione są psy sobolowe, co oznacza, że ich sierść ma pojedyncze włosy z ciemniejszymi końcówkami, które u nasady mogą być rudawe, kremowe lub brązowe, dzięki czemu sierść wygląda, jak gdyby została muśnięta cieniem, szczególnie w okolicy uszu, ogona oraz grzbietu. Historia powstania rasy po dziś dzień okryta jest tajemnicą. Zarówno Francja, jak i Hiszpania oraz Belgia przypisują sobie wkład w rozwój miniaturowego spaniela kontynentalnego, który niewykluczone, że swoich protoplastów mógł posiadać nawet na Dalekim Wschodzie. Istnieją teorie, że swoje istnienie Papillon i Phalen zawdzięczają spanielom karłowatym, które na Półwysep Iberyjski sprowadzono aż z Chin. Jednocześnie spekuluje się, że mogą być one potomkami francuskich lub belgijskich spanieli. Jednak nie tylko myśliwskie długouchy wpłynęły na dzisiejszy wygląd rasy. Klinowaty pysk, zajęcze łapy oraz zawinięty na grzbiecie ogon to cechy charakterystyczne dla północnych szpiców, których domieszkę niewątpliwie posiada nasz dzisiejszy bohater.
Mgliste zapiski co do początków rasy pozostają zgodne w jednej kwestii. Zarówno Phalanx, jak i Papillon od początku byli salonowymi bywalcami. Od czasów renesansu psy te zasłynęły jako pocieszyciele dam oraz tak zwane grzejniki na kolanach. Towarzyszyły wybitnie urodzonym kobietom na dworach królewskich i arystokratycznych, stając się nieodłącznymi atrybutami ówczesnych kobiecych portretów. Ze względu na wdzięk i delikatność pełniły w sztuce funkcję symboliczną, reprezentując wierność i miłość. Podbijały serca nie tylko urodą, ale i ogromną czułością. Szczęśliwy posiadacz tej rasy posiadał bowiem dwa cienie, swój własny oraz ten czworonożny, który chodził za nim krok w krok. Czasem naprawdę wydaje się, że te psiaki od opiekunów trzeba oddzielać chirurgicznie. Tak bardzo potrzebują uwagi i kontaktu. Papillon lubi mieć człowieka w zasięgu łapy, a przynajmniej mieć go na oku, uczestnicząc we wszystkich jego codziennych czynnościach. Jako najpopularniejszy pies miniaturowy czasów renesansu i baroku przekradł się do wielu wybitnych dzieł sztuki. Okrzyknięty spanielem Tycjana, nasz bohater został uwieczniony aż na czterech obrazach genialnego włoskiego artysty. Najsłynniejszym z nich jest Wenus z Urbino, gdzie maleńki spaniel miniaturowy drzemie rozkosznie na pościeli tuż przy pozującej piękności. Pies u stóp Wenus to przede wszystkim klasyczny symbol małżeńskiej wierności oraz lojalności. W szesnastowiecznych dziełach obecność psa odczytywana była jako znak stałości uczuć, a także jako intymny detal domowego życia. Tycjan uwiecznił małego czworonoga także na portrecie Clarisy Strozzi. Dwuletnia, nieco onieśmielona dziewczynka karmi swojego ulubieńca herbatnikiem, pochylając się nad psem, który zdaje się jej pilnować. Tycjan podkreśla ich bliskość fizycznymi podobieństwami. Obydwoje mają duże oczy i guzikowate nosy. Jeden z najbardziej cenionych portretów dziecięcych epoki renesansu stanowi kwintesencję niewinności. Dwójka bohaterów z mieszanką lęku oraz ciekawości zerka za kadr, co nadaje całej scenie jeszcze większej autentyczności. Trzecie dzieło Tycjana z czworonożnym bohaterem w tle to portret Eleonory Gonzagi. Śpiący spokojnie spaniel jest na obrazie nie tylko symbolem elegancji czy trwałości relacji małżeńskiej, ale także wyznacznikiem statusu majątkowego rodziny, bowiem te miniaturowe psy towarzyszyły jedynie przedstawicielom wyższych sfer. Ostatnie arcydzieło włoskiego malarza ze spanielem miniaturowym to portret rodziny Vendramin. To jeden z największych portretów rodzinnych namalowanych przez Tycjana na zamówienie patrycjuszowskiego rodu. Starsi mężczyźni oraz nastolatkowie okazują szacunek świętemu miejscu, natomiast najmłodsi chłopcy z trudem utrzymują pozory koncentracji. Najmłodszy z nich trzyma na kolanach miniaturowego spaniela. Malarz zderza ze sobą dwa różne światy: czcigodne skupienie starców oraz beztroskę rozkojarzonych dzieci.
Z niezwykłą przenikliwością, za pomocą drobnych detali i mowy ciała, odsłania przed nami ducha dwóch różnych pokoleń, a zarazem potęgę weneckiego rodu. Papillon po raz kolejny staje się nieodłącznym towarzyszem codziennego życia, a także symbolem niewinności i młodości. Do czworonożnej muzy Tycjana przylgnęło również inne, mniej zaszczytne określenie – spaniele wiewiórcze. Noszony wysoko zawinięty na grzbiecie ogon, przypominający pióropusz, jedwabista sierść i zwinne ruchy sprawiły, że dworskie pieszczochy często przywodziły na myśl wiewiórki. W historii miniaturowych spanieli dworskich można znaleźć także pierwiastek polski, bowiem jednym z największych miłośników tej rasy okazał się Henryk trzeci Walezy, okryty złą sławą król Polski, który po krótkim okresie sprawowania władzy uciekł do Francji, by tam objąć tron. Słynął z ekstrawaganckiego stylu życia. Często przyprowadzał swoje psy na zebrania Rady Królewskiej, co wielu dyplomatów uważało za przejaw dekadencji i oderwania od spraw państwowych. Jego zamiłowanie do mody i miniaturowych czworonogów przyniosło mu opinię zniewieściałego, nieudolnego władcy. Jak głosi legenda, kiedy Henryk pewnego dnia przyjął w swe progi tajemniczego mnicha, jego suczka zaczęła szczekać tak gwałtownie, że zwierzę wyprowadzono z pokoju. Niedługo potem zakamuflowany duchowny zadźgał Henryka na śmierć. Nieszczęsny władca ponoć w chwili swojej śmierci miał krzyknąć: ach, gdybym tylko posłuchał jej ostrzeżenia. Cóż, Papillon towarzyszył także w ostatniej godzinie życia Marii Antoninie, która ponoć ukryła swojego czworonoga w fałdach sukni, idąc na gilotynę. Zgodnie z legendą miniaturowy spaniel miał dodawać jej otuchy w więzieniu tuż przed straceniem. Świadectwem miłości żony Ludwika szesnastego do psów była wykonana na specjalne zamówienie buda, która obecnie znajduje się w Metropolitan Museum of Art. Wykonał ją królewski stolarz Jean-Baptiste Claude Senet. Pozłacane drewno bukowe i sosnowe zostało pokryte panelami z aksamitu i poduszkami z jedwabiu. Neoklasycystyczne liście akantu i greckie klucze zdobiące boki psiego schronienia były ulubionym motywem królowej i stanowiły wówczas szczyt wyrafinowania. Niestety, takie symbole luksusowego życia jaskrawo kontrastowały z realnymi warunkami życia we Francji. Pałac Wersalski stał się oderwanym od świata miejscem, wygodną bańką oddzielającą królową od nędzy i głodu, które nękały społeczeństwo. Obojętność Marii Antoniny wobec cierpień ludu miały wyrażać słynne słowa: skoro nie mają chleba, niech jedzą ciastka. Dziś wiemy, że to cytat niesłusznie przypisywany królowej Francji, a pochodzący z traktatu Jean-Jacques'a Rousseau pod tytułem Wyznania. Dzieło to zostało napisane, gdy Antonina miała zaledwie jedenaście lat. Co więcej, fragment ten został powiązany z królową aż pięćdziesiąt lat po jej egzekucji w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Trzeba pamiętać, że jako cudzoziemka, Austriaczka, od początku nie cieszyła się sympatią Francuzów.
Ponadto jej realna władza była bardzo mocno ograniczona. W końcu to Ludwik szesnasty i jego doradcy podejmowali decyzje polityczne. Czy zatem miniaturowe spaniele są symbolem rozrzutności i zepsucia na dworze Bourbonów? Być może, ale mogą także uosabiać chęć ucieczki od sztucznego, pałacowego życia, potrzebę autentyczności w odosobnionym dworskim świecie, w którym obracała się właśnie Maria Antonina. Jedno pozostaje pewne, nasi dzisiejsi bohaterowie krążyli wśród wyższych sfer jako żywe podarunki, jakimi obdarzali się nawzajem europejscy monarchowie i politycy, na co wskazuje między innymi obraz pod tytułem Maria Teresa i jej rodzina. Dzieło przedstawia cesarzową Austrii w otoczeniu pałacu Schönbrunn wraz z jej jedenaściorgiem dzieci, w tym z młodą Marią Antoniną. Analizując obrazy z czworonogami, ponownie napotykamy również polski akcent. Oto portret Marii Leszczyńskiej, żony króla Ludwika piętnastego. Znana z pobożności i skromności, córka Stanisława Leszczyńskiego została uwieczniona w towarzystwie miniaturowego spaniela kontynentalnego. Może on symbolizować jej łagodny charakter w burzliwym świecie królewskich intryg. Lojalna mimo licznych zdrad męża, Maria Leszczyńska wydawała się być kruchym motylem na tle zepsutego świata polityki. Co zaskakujące, te maleńkie pieski nie towarzyszyły wyłącznie kobietom. Podbiły serce także Maksymiliana Robespierre'a, przywódcy Jakobinów. Jeden z głównych ideowych przywódców rewolucji francuskiej miał słabość do miniaturowych spanieli kontynentalnych, pozwalając się z nimi sportretować. Odpowiedzialny za tysiące wyroków śmierci, słynący z bezkompromisowości i fanatycznej wręcz brutalności, być może posiadał także wrażliwszą, prywatną stronę, która w nieco ironiczny sposób kontrastuje z jego publicznymi działaniami. Namalowany, garnący się na kolana pies może też symbolizować samotność Robespierre'a, który nigdy nie założył rodziny i słynął raczej z wyobcowania. Miniaturowe spaniele kontynentalne swoim urokiem łagodziły powagę niejednego portretu, również tego namalowanego przez Rembrandta. Obraz z siedemnastego wieku przedstawia młodą kobietę, której postać wyłania się z mrocznego tła. Drobny pies na kolanach dodaje kompozycji ciepła i atmosferę prywatności, jakby pozwalając nam przybliżyć się do postaci i zajrzeć na chwilę do jej wewnętrznego świata. Ostatnim obrazem, na jaki warto zwrócić uwagę w kontekście przodków Papillona i Phalena, to podobizna markizy de Pompadour. Metresa króla Francji Ludwika piętnastego, jako mecenas sztuki, jedna z najbardziej wpływowych kobiet osiemnastego wieku, stała się główną promotorką stylu rokoko, którego ucieleśnieniem wydają się być miniaturowe spaniele kontynentalne. Lekkość i finezja to nieodłączne cechy czworonogów, które stały się także symbolem towarzyskości oświeceniowej elity.
Choć przez pryzmat sztuki może się wydawać, że miniaturowe psy pełniły rolę przede wszystkim subtelnego rekwizytu, okazuje się, że w rzeczywistości cieszyły się ogromnym szacunkiem i miłością opiekunów, również po ich śmierci. Aby się o tym przekonać, przenieśmy się do miejsca jak z bajki, barokowego kompleksu znajdującego się w Bawarii, w południowych Niemczech. Letnia rezydencja margrabiów, rozbudowana z inicjatywy siostry Fryderyka drugiego Wielkiego, skrywa pewien sekret. Pośród niezliczonych rzeźb i świątyń znajduje się niewielki grobowiec wzorowany na grobie Wergiliusza, gdzie podobno został pochowany ukochany pies Wilhelminy, Foliszon, należący do miniaturowych spanieli kontynentalnych. W dzieciństwie rodzeństwo Wilhelmina i Fryderyk wymieniali między sobą zabawne listy, które pisali w imieniu swoich psów, na zmianę żartując i rozmyślając nad codziennym życiem uwikłanym w polityczne rozgrywki. Pełna humoru i uroku korespondencja przeszła do historii jako psie listy, oddziałując na wyobraźnię również współczesnych pokoleń. W dwa tysiące czwartym roku niemiecki artysta konceptualny umieścił w Bayreuth mnóstwo foliszonów, przekształcając ulubionego psa Wilhelminy w nowoczesną rzeźbę seryjną. Chociaż przez pryzmat historii miniaturowe spaniele kontynentalne mogą się wydawać wyłącznie lwami salonowymi, współcześnie to wielozadaniowi towarzysze w kompaktowym wydaniu. Często wykorzystywane są w dogoterapii ze względu na wysoki poziom czujności i wrażliwości. Co więcej, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jeden z psów rasy Papillon uzyskał tytuł Narodowego Psa Służbowego Stanów Zjednoczonych. Był to pierwszy przypadek w historii, kiedy nagroda ta powędrowała do przedstawiciela rasy miniaturowej. Papillony nieraz pełnią funkcję wsparcia psychicznego. Potrafią dostarczać przedmioty, pocieszać, a nawet wszczynać alarm. Dlatego też nieraz służą jako element wspierający leczenie, między innymi w ośrodkach opieki nad chorymi na Alzheimera. Są mobilne i łatwe do pielęgnacji, również dla osób starszych. Jednak ta ogromna wrażliwość może powodować szereg problemów, których opiekun powinien być świadomy jeszcze przed nabyciem czworonoga. Głębokie przywiązanie do człowieka sprawia, że papijony są szczególnie podatne na lęk separacyjny. Podczas długiej rozłąki mogą niszczyć przedmioty, załatwiać się w domu, a przede wszystkim głośno wyrażać swoją tęsknotę. Nasi dzisiejsi bohaterowie chcą całemu otoczeniu udowodnić swoje zdolności wokalne. Dlatego ważne jest, by od początku uczyć psa zasad samodzielnego, cichego odpoczynku, zapewniając mu odpowiednie zabawy umysłowe na okres samotności, na przykład maty węchowe, a także tworząc bezpieczną przestrzeń w postaci między innymi klatki kenelowej.
Poza potrzebą kontaktu, papijony wymagają sporej aktywności fizycznej, dlatego często nazywane są border collie w kieszonkowym wydaniu. Ogromne pokłady energii najlepiej wykorzystują na torze przeszkód, osiągając wśród miniaturowych ras spektakularne wyniki. W zawodach agility, czyli psiej zręczności, najszybszy papillon ukończył tor z wynikiem poniżej trzydziestu pięciu sekund. To jedyna mała rasa, która złamała barierę czterdziestu sekund w tej konkurencji, podczas gdy większość psów w typie toy osiągają czas nieco ponad czterdzieści cztery sekundy. Jak widać, miniaturowe spaniele kontynentalne potrzebują regularnej psychofizycznej stymulacji. Choć przypomina zabawkę, papillon ma duszę sportowca i mózg dzielnego odkrywcy. Cierpliwe podejście i właściwa socjalizacja są szczególnie istotne, podobnie jak odpowiednia pielęgnacja. Co charakterystyczne dla psów miniaturowych, zarówno papillon, jak i phalen są podatne na wypadanie zębów, które należy regularnie szczotkować. Trzeba również zadbać o bezpieczne podłoże do zabaw, ponieważ jedną z najczęstszych przypadłości tej rasy jest zwichnięcie rzepki. Poza tym czworonogom mogą dokuczać choroby oczu, na przykład postępujący zanik siatkówki. Poza tym miniaturowe spaniele kontynentalne odznaczają się imponującą długością życia, nawet do szesnastu lat. Co dosyć wyjątkowe, wykazują też jedną kocią cechę. Bardzo lubią się samodzielnie czyścić. Miniaturowe spaniele kontynentalne również współcześnie inspirują, między innymi Kerry Padgett, amerykańską artystkę, która wyczarowuje z gliny miniaturowe figurki zwierząt, w szczególności psów. Kilkucentymetrowe rzeźby powstają na bazie szkicu, a następnie szkieletu z miedzianego drutu. Kerry wypala figurki w piecu, po czym detale dopracowuje za pomocą mikronarzędzi. Oczy wykonuje się z onyksowych koralików lub ręcznie wykonanej żywicy. Po utwardzeniu i zakończeniu malowania przyodziewa swoje figurki w piękną sierść z wełny, jedwabiu lub kaszmiru. Sierść z włókien jest starannie wyczesywana i kształtowana nożyczkami. Szczegóły umaszczenia są dodawane ręcznie za pomocą cienkiego pędzla i profesjonalnych farb utrwalanych na gorąco, aby dokładnie odtworzyć każdą plamkę czy pasek na ciele. Jak podkreśla artystka, różnica między dobrym a świetnym tkwi bowiem w szczegółach. Współcześnie jedną z najbardziej znanych zwolenniczek miniaturowych spanieli kontynentalnych była Lauren Bacall, amerykańska aktorka i żona Humphreya Bogarta, którą American Film Institute umieścił na dwudziestym miejscu na liście największych aktorek wszechczasów. Utalentowana piękność kina noir z honorowym Oscarem za całokształt kariery przed śmiercią w testamencie nakazała dwójce swoich dzieci opiekę nad jej ukochaną suczką rasy Papillon, pośrednio zapisując jej dziesięć tysięcy euro. Pieniądze trafiły do syna z zaleceniem, by odpowiednio pielęgnował czworonożną ulubienicę aktorki.
Z bardziej zabawnych ciekawostek zaskoczyło mnie odkrycie związane z kultową polską serią animowaną pod tytułem Reksio. Ostatnio dowiedziałam się, że Reksio nie tylko miał dziewczynę, ale w dodatku była ona bardzo podobna do naszego miniaturowego spaniela kontynentalnego. Chociaż jej imię pozostaje słodką tajemnicą, suczka podobno wystąpiła w trzech odcinkach serii. Co może się wydawać śmieszne, pierwowzorem samego Reksia była również przedstawicielka płci pięknej, suczka Lechosława Marszałka o imieniu Trola. Powoli docieramy do końca naszej wspólnej podróży. Miniaturowe spaniele kontynentalne, niczym robaczki świętojańskie, rozświetliły nieco mroczne karty historii rewolucji francuskiej. Przybliżyły nam również postaci z wiekowych portretów, rozjaśniając je swoją obecnością i udowadniając, że psy od zawsze stanowiły niezawodny łącznik między ludźmi z obecnych, jak i odległych czasów. Do dziś pozostają towarzyszami w zabawie i w chorobie, rzucając światło również na trudną codzienność osób niepełnosprawnych. Słynny pocieszyciel królowych nie zadowala się jednak okruszkami uwagi. Wymaga przyjaźni odwzajemnionej i prawdziwej. W przeciwnym razie zamieni się w psotnego gremlina, któremu ciężko usiedzieć w jednym miejscu. Właściwie zadbany, miniaturowy spaniel kontynentalny rozświetlić może także Twoje życie. Dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka i do usłyszenia już niedługo.